To jest papieros, proszę pokazać. Proszę pokazać tego papierosa. No tak, to jest ten sam zapach.
Kurwa, no.
Proszę dać ogień.
Tak? Pokaż pani.
Ja to sprawdzę.
Jeszcze pół został, zostaw trochę.
Ja muszę sprawdzić, proszę. Czy to jest ten dym?
Ale przepraszam, ale pan, pan, panie władzo, co pan robi?
Przeprowadzam śledztwo. O kurwa! To to! Jeszcze się upewnię.
Ale nie no, panie władzo! Coś pan, panie, ale co pan robi?
To ten dym. Ogień.
No to weź pan im mandat daj przecież.
Nie, no to ja w tej sytuacji będę musiał anulować mandat. No proszę pani, no prze...
Jak kuźwa anulować?
przepisy mówią tylko o dymie z komina, a nie o dymie z papierosa. Ty kurwa, ja miałem dwa bloczki mandatowe.
Cztery od razu.
Anulowano.
O!
Dobry.
No tego tu jeszcze.
Aha.
I
Kto zamawiał pizzę? Wydaje mi się, że pan. No.
ja.
Aha, to
Gościu, jesteś cudownym człowiekiem, naprawdę. Stówka dla ciebie.
nie wydam.
Szkoda, że Blanka Lipińska ta od trzystu sześćdziesięciu pięciu dni tego nie usłyszała.
Czego?
Nie wydam.
A. Kuźwa.
A mi, mi się ta książka popodobała. Wieczorami mas, mas,
Jest.
Ja też.
mas, mas, masę stron prze, przeczytałem.
A to ja nie.
Chyba, mo, mo, mordo, reszty nie trzeba i tak jestem do przodu z mandatem.
Dziękuję bardzo, do widzenia.
Kurwa, ale zgłodniałem, ja pier...
Ej, ej.
Ja też. Mogę?
No, e, e,
Nie, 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 nie.
Tymon! Nie dla psa to jest kiełbasa, a pizza, proszę, no.
Nie, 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 niech się pan częstuje.
Nie, po prostu, nie, to jest...
No.
Nie! Nie, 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 bra, bra. Panie władzo, to jest kuźwa jakiś skandal. To tutaj normalnie za chwilę nas otrują, cały blok zatrują. Porządna obywatelka wzywa policja, policja zażera pizzę z przestępcami. Proszę pana, przecież z tego co wiem, to pan będzie musiał napisać raport. Jestem ciekawa, co pan tam napisze. No, mów, mów, dawaj, no, dawaj.
Że pizza była przepyszna.
Ja pierdzielę, no weź pan, no. no.